Siemanko, tu Jurek Jurowski, witajcie w moim następnym odcinku, w którym chciałbym wam zaprezentować, jak przechodzimy Hello Neighbor dwa Alpha jeden. Nie Alpha jeden pięć, którą wcześniej nagrywaliście. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak się przechodzi Hello Neighbor dwa Alpha jeden pięć, to wbijajcie na mój kanał. A, na, a teraz, jak sami widzicie na tytule, przechodzimy Hello Neighbor dwa Alpha jeden. Dzisiaj sobie całą gierkę przejdziemy, ponieważ jest ona krótka, jak wszystkie inne alfy z Hello Neighbor i Hello Neighbor dwa. Akt finalny nagram po tej serii, więc jeżeli ktoś chce yy, poradnik z aktu finalnego, to też po tej serii będzie. No ale dobra. Klikamy, nowa gra. Jest to co zazwyczaj, czyli że sąsiad jest zaginiony, jak tu widać. Kruk go zamyka i tak dalej, i tak dalej. Dobra, na początek zabieramy sobie na razie etap pierwszy, czyli łom. Jak zdobyć łom? Zabieramy sobie kamerę i monitor. Ustawiam sobie kamerę tutaj. Bierzemy sobie budzik. Wrzucamy go tutaj. I teraz patrzymy, jak jest kod. osiem, jeden, osiem, jeden, jeden, dziewięć. osiem, jeden, jeden, dziewięć. osiem, jeden, jeden, dziewięć. Dobra. Aha! Widzicie, jak on się zachowuje teraz? Zamykać! Bierzemy łom i szybko to rozwalamy. Szybko wychodzimy. Sorry, kruku, nie podobało mi się u ciebie. Nie podobało mi się. Dobra. Wszystko jest ustawione, jak powinno. Gdzie on jest teraz? No go tutaj już nie ma.
Trzeba zrobić tak, żeby on... Dobra. I teraz kolejny etap to... Czekajcie, jeszcze sobie odblokujmy tym łomem. Tą, ten strych. Bo te, bo znowu tutaj mamy do czynienia ze strychem. Szybko. Dobra. A to co? Dobra, jest. I został nam tylko klucz. No on tam wpisuje kod. A my sobie w tym czasie wszystko odblokujemy. Dobra. Wszystkie wejścia odblokowane. I teraz następny etap to jest klucz. Klucz. Pokażę wam, jak zdobyć klucz. To w dzisiejszym... Chcę, żeby gościu przyszedł za mną na dół. Tylko gdzie on jest? Tego nawet sam nie wiem. A! On tu był. On właśnie sobie gotował coś. <gasps> Co? Ale... Ale... On teraz nie zabiera przedmiotów, nie wiem dlaczego. Nie, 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 nie. Tym... Muszę, musimy go czymś walnąć. Nie wiem, może pudłem? Dwoma pudłami. O, o to chodziło. Biegnij za mną, bardzo proszę. O nie! Nie o to mi chodziło. O! O! O coś takiego. Zabieramy sobie kamerę. O! O, właśnie! I nie od, może on teraz otworzyć tego. Patrzcie. Nie może teraz otworzyć tego. To jest jakbyśmy mu zamknęli drzwi. Bo on po prostu próbuje otworzyć, ale nie umie. Po prostu. O, złapał mnie. Nie może wyjść do własnego domu. I właśnie zróbcie tak samo ja, bo kruk wtedy nie będzie mógł wejść do, swe do swojego domu i nie będzie wam przeszkadzał. Jak teraz właśnie mi przeszkadza. Potrzebne są teraz butelki.
Żeby klucz zdobyć. Butelki są mi potrzebne. I wtedy on, jak sami zauważycie, to gasi. To gaśnie. Dobra, mamy żółty klucz. Patrzcie, co on teraz może zrobić. To jest najgłupsze to, co w tej grze jest. No właśnie. No i teraz się wszystko przez to zbagowało. No patrzcie. Patrzcie, co tu się stało. No patrzcie, co tu się stało. No dzięki! Musi ta wystarczyć, niestety. O. Mamy kluczyk. Wyskakujemy. On do swojego domu próbuje się dostać, więc nie, mu nie przeszkadzamy. O nie! Szybko uciekać! On jest tuż za mną! Ja... <gasps> Co? On tym... On mi tam z ryjoka wyskoczył. Ale jakim? Nie widzi. Cii. On mnie nie widzi. O, tam już jest maszyna? A, bo... Chciałam wypróbować najlepsze pudło w grze. O, dobra. Spięliśmy się tutaj. Idziemy teraz tutaj. Zabieramy strój kruka. I coś się tu teraz dzieje. Jest sąsiad. Walę go tym strojem, ale... Sąsiad? Halo? Mogę się do, jakoś do ciebie dostać? O, you win! Czy wygrałeś? Aha! Ktoś tu potrafi być naprawdę tajemniczy. No, po prostu. Dobra. Ma, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Oczywiście pamiętajcie o subskrypcji i o lajku. No ale dobra. Siemanko. Cześć wam.